Podali mi chłopcy we wsi, żebym z nimi tańcowała, ale mama zabroniła, żebym z nimi nie gadała. Pozwólcież mi, moja matko, przecież panną nie mężatką, pozwólcie się bawić.
W roku siedemdziesiątym czwartym, dokładnie siedemnastego kwietnia, w Warzęgowie zorganizowaliśmy pierwszą próbę zespołu pieśni i tańca, na którą zaprosiliśmy osoby, które umiały grać na instrumentach muzycznych, a także miejscową ludność i młodzież. I z inicjatywy ówczesnego naczelnika gminy, pana Zagórskiego, uzyskaliśmy instruktora tańca ludowego i zaczęły się próby zespołu pieśni i tańca. I zaczniemy od kucharza.
Zespół brał udział w koncertach w kraju i za granicą, takich jak Kolorowe Wsie, Dymarki Dolnośląskie, różnego rodzaju imprezy gminne i wojewódzkie, jak na przykład Dożynki, Dni Wrocławia, Święto Kwiatów. Byliśmy też w Niemczech, w Winsen, w Dolnej Saksonii. Tam był festiwal zespołów ludowych. Odwiedziliśmy też Lwów i Wilno. Zespół był na Złotych Piaskach w Bułgarii.
Ksiądz mi nakazał, żebym nie całował mężatek, mężatek, a ja sobie muszę zachować, muszę mężatek, lecz A ja sobie muszę uradować duszę. Ksiądz mi nakazał, żeby mnie całował dziewczątek, dziewczątek, a ja sobie muszę uradować duszę, choć piątek, choć piątek, a ja sobie muszę.
Wszyscy tutaj wspólnie się zgromadzić i trochę pośpiewać razem, potańczyć. I myślę, że nie, nie wszyscy, nie wszyscy, to znaczy chodzi mi o młodzież współczesną, mogą w ten sposób spędzać czas, ponieważ nie wszyscy interesują się młodzi tańcami ludowymi czy, czy, czy pieśniami. Natomiast my spędzamy właśnie w taki sposób nasz wolny czas. Nie wyjeżdżamy do miasta, chociaż jest niedaleko, i nie spędzamy tego czasu w kinie, chociaż, chociaż y, moglibyśmy, ale my jednak wolimy razem zebrać się tutaj wspólnie, potańczyć, pośpiewać.
W moim ogródeczku lebioda się wali, kochają mnie chłopcy, nie duzi, a mali.
Przez nasz zespół przewinęło się około stu czterdziestu członków. W repertuarze zespołu jest ponad sto pięćdziesiąt pieśni ludowych z regionów dolnośląskiego, śląskiego, nowosądeckiego, krakowskiego, rzeszowskiego. Zespół dał ponad trzysta koncertów.
Odprowadziłbym ją, lecz ona się boi, bo tam za chałupą matka z mietłą stoi. Bo tam za chałupą matka z mietłą stoi.
Małe Warzęgowo powstało w roku dwa tysiące trzynastym. Jednym z pierwszych dzieci, które należało do zespołu, był mój syn Jakub. Miał wówczas osiem lat. Potem dołączyły następne dzieci.
Moja przygoda z zespołem zaczęła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Wtedy nie myślałam, <laughs> że tak bardzo zwiążę się z zespołem. Jestem osobą, która bardzo lubi taniec i śpiew, więc się w to zaangażowałam, sama tańcząc i ucząc wówczas małych warzęgowian. Do tańca ludowego potrzebna jest siła i energia. Myślę, że to było też we mnie. Wyjazdy wywołują radość i uczucie spełnienia, ponieważ gdy występujemy, wiemy, że dajemy z siebie wszystko i oczywiście znajomości, które zawieramy między ludźmi. Jest to dla mnie też pewną formą relaksu.
Nikt tak nie jest kochać w stanie, jak ja kocham pannę Hanię. Nikt tak nie jest kochać w stanie, jak ja kocham pannę Hanię. Panna Hania, jak kwiat róży, jak całuje oczka mruży. Panna Hania, jak kwiat róży, jak całuje oczka mruży. Hej! Moja Haniu, ruszaj sobą.